Powiem wam, mordeczki moje kochane, że driftowanie, palenie gumy, kręcenie bączków to nie jest kurwa łatwa sprawa, <laughs> ale Kubuś dzisiaj mówił mi, że kurwa mam dryg do tego, widać, bo bardzo szybko mi to gdzieś tam a, przychodzi, więc mówi, że będzie dobrze i jedziemy na tor. Także no co, jutro jedziemy na tor. <laughs> Kurwa, nie mogę się doczekać. Komplety opon już mamy na, na zmiankę, bo na pewno będą, będzie darcie kapcia takie, że uff. No i jakaś taka nowa, nowy etap trochę w moim życiu kolejny, bo na początku byłem mega fanem Audi, ale odkąd jeździłem tą B M K, mówię, kurwa sztos, nie? Dlatego zdecydowałem się na, na jej zakup i co? No i będziemy kurwa nagrywać nowy kontencik na mojego Instagrama i, i w ogóle z mojej nauki. Z mojej nauki driftingu e, i różnych tam innych e, ceregieli. E, zobaczymy, jak to będzie szło. No dzisiaj Kuba e, wziął mnie na takie dość trudne warunki, bo, bo było tam dość e, ciasno, a, ale mówił mi, że kurwa, że zajebiście, e, że mega mi to poszło, także mówi, że bez problemu możemy jechać na tor i coś tam mm, poświrować, a przy okazji nagry-, ponagrywać coś dla was, e, żebyście widzieli, jak to wszystko e, wygląda. No a powiem wam, że e, to Audi, no kurwa, zakochałem się, nie? Zakochałem się raz, że w wyglądzie, e, ale będziemy troszkę zmieniać rzeczy. Mm, tam ludzie się dziwią, bo mówią, że zajebiście wygląda. Spokojnie, ona będzie zajebiście wyglądać. A ja mam tutaj e, na nią plan. E, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, a tak ogólnie to chwilę się nie odzwałem na Instastory, bo, bo w życiu się dużo dzieje, jak widzicie, ale już wracam, właśnie zaraz zbieram się i lecę na drugi trening dzisiaj. Także jak widzicie, no nie ma opierdalania się. No, także lecę na trening, robić robotę, a jutro, tak jak mówię, jedziemy na tor i, i coś tam e, poświrujemy. Może jakieś fajne roleczki nagramy, e, jakieś te instastorki, no, także oglądajcie, bo będzie kurwa warto. <laughs> Mam nadzieję, że nic nie rozpierdolę. <laughs> Nie no, ja to wiem. Jak sobie dzisiaj poradziłem w tych warunkach, to, to jutro będzie gituwa. Chyba że poniesie mnie fantazja, jak to czasem bywa i różnie się to kończy, raz lepiej, raz gorzej, ale będzie dobrze, damy radę.
Pamiętacie moją e, kierownicę z Audi, z takimi wyświetlaczami, cała w karbonie i w ogóle? E, to ona zostaje w aucie i tak jak mówiłem, auto idzie e, pod młotek, a nową kierownicę e, do B M W oczywiście będzie robiła mi firma, która robiła mi tamtą kierownicę, czyli Control Custom Poland. E, będą mi szykować e, kierownicę w tym wydaniu, tylko do B M W, czyli też będą wyświetlacze i te wszystkie różne inne bajery, e, bo tą kierownicą mega zajebiście mi się jeździło i wiem, że to samo będzie dokładnie w tym aucie. No, także jakbyście chcieli zobaczyć, jak e, Control Custom Poland robi kierownicę, to kliknijcie sobie tutaj w ten link, o tutaj, i zobaczycie, jakie kurwa koza.